Ponownie witam naszych widzów. To debata o polskiej transplantologii, która trwa podczas siedemnastego biegu po Nowe Życie. To dzisiaj tutaj w pięknym ogrodzie przy Pałacu Wilanowskim przyszli ludzie, dla których transplantologia polska jest ważna. My od kilku godzin rozmawiamy z ekspertami, z lekarzami, z koordynatorami, z pacjentami i już mamy mapę problemów dotyczących tego, co zrobić, by polska transplantologia się rozwijała, by było znacznie więcej dawców żywych, a także byśmy mieli więcej organów, bo ludzie czekają na przeszczep. Ta część naszej debaty będzie inna, ponieważ tutaj pojawili się ludzie, którzy mogą wykorzystać swoją popularność, by promować ważne sprawy związane z, transplanta- z transplantologią oczywiście. A transplantacja trochę lepsze słowo. Jest koło mnie na przykład aktorka Olga Kalicka, witam cię serdecznie, która związana jest z, z Teatrem Kwadrat, ale która we własnej rodzinie ma przykład, jak ważny był przeszczep, bo twój tata jest po przeszczepie szpiku.
Dzień dobry. Dzień dobry Państwu. Tak jest. Już chyba dziesięć lat, z tego co pamiętam, więc długo i naprawdę ma się dobrze. Więc doświadczyłam tego, jak to jest też trudne dla tych osób, które są najbliżej. Ten moment oczekiwania na, na dawcę jest bardzo trudny, a potem ta niesamowita ulga, że ktoś się znajduje. Akurat mój tata miał niesamowite szczęście, bo ma szóstkę rodzeństwa i, i jeden z braci mógł mu oddać szpik. Natomiast ten moment, zanim się dowiedzieliśmy, że którykolwiek jest zgodny, to, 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 to był rzeczywiście dla nas stres. Natomiast no, to jest fantastyczne móc patrzeć tak jakby jak, jak rodzi się drugie życie, jak się narodziło kolejne życie w naszej rodzinie i to było y, niesamowite. Zresztą nie wiem, czy wy też tak macie, ale po prostu jak ja tutaj przyjeżdżam i widzę te nasze kochane przeszczepki, <laughs> jak my, jak my nazywamy osoby, które są po, po przeszczepie, to po prostu to, w jaki, jaka jest w nich wiara, jaka nadzieja, jakie światło od nich bije, to po prostu tego się trzeba od nich po prostu uczyć.
Dobra energia. Tak jest. Obok Jacek Kopczyński, yy, związany z teatrami Kamienica i Komedia. Witam cię, Jacku, bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Z tej strony Przemysław Saleta. No, co tu dużo ukrywać, ojciec biegu po Nowe Życie.
Dzień dobry.
To między innymi z twojego powodu dwa razy w roku spotykamy się po to, żeby mówić o tych ważnych bardzo problemach i wspierać polską transplantologię, za co ci serdecznie dziękujemy. A tam jeszcze bardziej Jest z nami Rafał Zawierucha, aktor filmowy, znany Państwu, który jeszcze nie jest związany z żadnym teatrem, ale niewątpliwie niebawem będzie.
Jestem, jestem z Teatrem Współczesnym.
Powiem wam, a widzisz, powiem wam, drodzy moi, o co chodzi w tej części debaty. Bardzo często akcentowana była sprawa edukacji i tego, że brakuje w Polsce dobrych programów promujących transplantację, pokazujących, jak to ważne. Na przykład, nie wiem, czy wiecie, że tylko pięć procent przeszczepów nerek jest od dawców żywych. Wszyscy wolą poczekać, wszyscy, przepraszam za to słowo, bardzo często pacjenci wolą poczekać, bo to mniej więcej rok, może trochę więcej na nerkę od dawcy zmarłego, bo nie mają w sobie takiej odwagi, by powiedzieć w rodzinie, że dla nich ta nerka oznacza zupełnie inne życie. Mało tego, istnieją też pewne mity dotyczące dawców, którzy ryzykują życiem. Ty możesz coś na ten temat powiedzieć. A wasza obecność tutaj ma służyć temu, by powiedzieć, w jaki sposób wykorzystać waszą popularność w skuteczny sposób, by namawiać ludzi i żeby kreować dobre postawy. Już sam twój przykład, kiedy z takim zapałem przed chwilą opowiedziałeś o tym, że to nowe życie, że to jest coś wspaniałego dla całej rodziny. To w jakiś sposób idzie. Ale pozwolisz, Przemku, że jednak ciebie zapytam, bo tobie się udała dobra rzecz. Stworzyłeś pewien pomysł na to, jak promować tą polską transplantologię. Zobacz, ile lat. Ty dawno temu byś pewnie nie powiedział, że to tak się rozwinie.
Ja może powiem, skąd ten pomysł, dlatego że właściwie no, kiedy razem z Ewą dowiedzieliśmy się o chorobie Nikola, właściwie nie o chorobie, tylko już o fatalnym stanie nerek który, i, i konieczności przeszczepu, to tak naprawdę no, nikt z nas nie wiedział nic o, o, o przeszczepach. Ja akurat jestem taką osobą, która raczej kontroluje emocje i specjalnie się nie denerwuje i po prostu robię to, to co się powinno robić tak w miarę, w miarę na chłodno, więc jakby decyzja o oddaniu nerki była decyzją stosunkowo łatwą i najtrudniejsze to było tak naprawdę uzbrojenie się w cierpliwość, żeby przejść te wszystkie badania, które są konieczne przed oddaniem narządu. Ale przez to też jakby zobaczyłem problemy polskiej transplantologii od środka. No dowiedziałem się o, o tych statystykach i rzeczywiście no, ten procent przeszczepów od dawców żywych to cztery, raptem czasem pięć procent, podczas gdy w niektórych krajach Europy, w Skandynawii sięga pięćdziesięciu. I jest to o tyle dziwne, że ja, no mówiąc szczerze, nie spotkałem się nigdy z osobą, która by powiedziała, że nie, nie oddałem nerki bliskiej osobie. No a jednocześnie no, statystyki, statystyki nie kłamią, więc gdzieś tam jest jakaś pewna, pewna niezgodność. I wydaje mi się, że wynika to z kilku rzeczy. Po pierwsze, Jest to zawsze temat trudny dla przy dawcach, przy przeszczepach od dawców martwych. Jest to temat trudny i dla rodziny, która jest, która jest no, naprawdę no, zestresowana śmiercią bliskiej osoby i, i jej się zadaje takie pytanie. Jest to trudny temat z, dla lekarza, który taką rozmowę musi przeprowadzić, bo to nie jest komfortowa sytuacja.
Na szczęście mamy domniemanie zgody, czyli przyjmujemy zasadę, że organ jest do pobrania.
No na szczęście mamy domniemanie, ale tak, ale tak czy siak zwyczajowo lekarze pytają się rodziny. Dlatego, dlatego ja zawsze mówię, że no jest domniemanie zgody, można mieć przy sobie oświadczenie woli, ale tak naprawdę no, trzeba odczarować temat. Jeśli ktoś się nad tym w ogóle w życiu kiedykolwiek zastanawia, to warto byłoby, żeby porozmawiać ze swoimi bliskimi, żeby oni też wiedzieli, jaki jest twój pogląd na, na taką hipotetyczną mhm. sytuację. I jeszcze jedno jest trudny temat też dla anestezjologów, bo orzeczenie śmierci, śmierci mózgu, no to nie jest taka znowu prosta sprawa. My jako naród, a może po prostu w dzisiejszych czasach mamy taką skłonność do szerzenia różnego rodzaju teorii spiskowych, więc to dla lekarza jest stresująca sytuacja. Dlatego jakby ja zawsze apeluję, żeby rozmawiać z bliższymi na temat, no śmierć jest niestety częścią życia i, i, i od tego się wcześniej czy później nie, nie ucieknie, więc warto na ten temat porozmawiać.
Jasne, ale chodzi mi też o to, żebyś yy, powiedział, czy uważasz, że...
Natomiast poczekaj, bo zacząłem, zacząłem mówić o tym, że zobaczyłem te problemy od środka i pomyślałem sobie, że warto byłoby zrobić jakąś akcję, która by trochę spróbowała odczarować ten temat.
Tak.
I sport akurat kojarzy się ludziom ze zdrowiem. Większość społeczeństwa zapewne nawet nie wie o tym, że nie wiem, jest stowarzyszenie sportowców po przeszczepie, że sportowcy po przeszczepie mają swoje mistrzostwa Europy, świata w różnych, w różnych dyscyplinach, co pokazuje, że po prostu w momencie, kiedy dostajesz, dostajesz tą nerkę, czy kawałek wątroby, czy przeszczep, czegokolwiek, płuca, serca, wracasz do normalnego życia, możesz uprawiać sport, możesz cieszyć się życiem.
Serce.
I to, co, to jeszcze jedna rzecz, która jest dosyć ważna przy przeszczepach rodzinnych, o czym wspomniała Olga, że tak naprawdę czyjś problem zdrowotny i konieczność przeszczepu, szczególnie jeśli chodzi o dziecko, to nie jest problem tylko i wyłącznie tej osoby czy tego dziecka, tylko całej rodziny. Bo nawet przy niewydolności nerek no, jest konieczność trzech czy czterech dializ tygodniowo. Każda z tych dializ trwa trzy, cztery, pięć godzin, plus dowóz do, do szpitala, no to jest kilka razy w tygodniu po sześć siedem godzin zajętości. Ciężko to pogodzić z normalnym życiem. I, i, i tak naprawdę, no szczególnie w przypadku chorego dziecka, no to właściwie no cała rodzina jest w to zaangażowana. Ja już nie wspominam nawet o stresie, tylko o, takim, o takich zajętościach.
Natomiast, natomiast przeszczep po prostu pozwala wrócić do normalności i wtedy po przeszczepie tak naprawdę ta jedyna konieczność to przyjmowanie dwa razy dziennie leków przeciwodrzutowych.
Dla nas to jest oczywiste, tu tylko zastanawiamy się i po to tu jesteście, żeby powiedzieć, jak to skutecznie zrobić, żeby dotrzeć do ludzi. To spytajmy teraz jeszcze Jacka i Rafała, bo to nie jest tylko spotkanie z Saletą.
No, jeszcze... A, przepraszam, zapomniałem. Ja w ogóle jestem zdziwiony, że Rafał dał mi tak długo mówić.
Myśmy się na to umówili, że Przemek bierze na klatę.
Jacku, bardzo proszę.
Ja będąc w szkole yy, słyszałem cały czas takie określenie, że aktor to jest ktoś, kto niesie oświaty kaganek. I czasami mylnie to odbieramy, my aktorzy, że ten oświaty kaganek to jest to, że gramy sobie na scenie i mówimy jakieś fajne teksty i tym niesiemy ludziom tą oświatę, jak to zwać. Natomiast tak po głębszym zastanowieniu, no to my nie jesteśmy aktorami, jesteśmy ludźmi publicznymi. Od, od razu możemy sobie to powiedzieć, że jesteśmy znani, bo z ekranu, bo z teatru, skądś tam. I powinniśmy sami chyba nieść ten oświaty kaganek nie tylko na scenie, nie tylko na, na, przez ekran, na filmie i tak dalej, ale w życiu codziennym. I to powinno się przekładać na to, że my niesiemy ten przykład ludziom. Ja na przykład ze swojej strony bardzo często zwracam uwagę ludziom, którzy zostawiają samochody z zapalonymi silnikami i stoją. No to jest jakaś bzdura, żeby zanieczyszczać nasze środowisko. Tak samo jeżeli chodzi o transplantologię, może to nie jest jakoś porównywalne, ale oczywiście to są problemy, na które my musimy zwracać uwagę i ludziom uświadamiać, że są takie problemy, że, że ktoś potrzebuje naszej pomocy. I jest to naszym aktorów, ludzi publicznych obowiązkiem, żeby o tym mówić. Także tu uważam, że to jest ten oświaty kaganek, który my niesiemy, my ludzie publiczni, my aktorzy, żeby przybliżać ludziom pewne tematy, o których mogą nie mieć pojęcia zupełnie, bo żyją sobie, pracują normalnie, ich to nie dotyka, ale jak już dotknie, to żeby wiedzieli, co robić, prawda? I tak samo jestem pełen szacunku dla Przemka, który zrobił to, co zrobił, ale każdy z nas powinien znaleźć takiego bohatera w sobie, żeby, żeby to uruchomić, ale musi wiedzieć, jak to robić i kiedy to robić. Po to jest ten bieg tutaj dwa razy w roku organizowany, tak, taka sytuacja, żeby właśnie ludziom przybliżać to, co można zrobić, dla kogo można to zrobić. To jest bardzo cenne. Ja na przykład mam takie oświadczenie, zawsze w portfelu noszę, że w razie gdyby coś, nie daj Boże, bardzo proszę. Moja rodzina też jest uprzedzona, bo tak jak Przemek mówił, powinniśmy o tym rozmawiać. Rozmawiajmy. Na tym polega, myślę, niesienie tego wszystkiego. W każdym wywiadzie my jesteśmy ludźmi, którzy muszą przemycać takie rzeczy. Nie tylko opowiadać o tym, co zrobiłem, jak to fajnie i tak dalej. Oczywiście jest to część naszej pracy, ale drugą częścią jest właśnie przemycanie tego, żeby ludzie Byli po prostu lepsi. My musimy dawać ten przykład od siebie, od początku.
Dokładnie, bo jesteście...
I to jest, to jest nasze, nasze motto.
Tak można wykorzystać waszą popularność. Rafał?
No tu oczywiście, że padły już słowa, Jacek tutaj kapitalnie określił to, do czego też y, powinniśmy wykorzystywać to, że jesteśmy znani. W praktyce na przykład ja podzielę się z Państwem sytuacją taką, że dołączyłem do biegu po Nowe Życie dawno, dawno temu. Staliśmy w Wiśle z Przemkiem i Zarkiem, rozmawiałem o tym, byłem zafascynowany liczbą osób biorących już udział wtedy w tym biegu. Byłem zaskoczony bardzo pozytywnie ludźmi, którzy są po przeszczepach i tym, jaką oni mają energię w sobie do życia, której naprawdę trzeba im nieraz zazdrościć i, i powinniśmy się niewiel- wielokrotnie uczyć od nich tej energii i tej chęci życia, jak to tutaj Przemek powiedział, że y, mówimy, że wszyscy umrzemy i to jest część życia, więc jeśli wiemy, że wszyscy umrzemy, to żyjmy na sto procent. I w praktyce na przykład ja wpadłem na pomysł i z Arkowi też to zakomunikowałem kilka lat temu, żeby włączyć w to teatry. I właśnie dzięki takiej rozmowie gdzieś tam korytarzowej, wieczornej, nagle się okazało, że porobiliśmy sztafety teatralne i teatr współczesny, gdzie w, w bufecie wisi już taka cudowna ramka, po prostu antyrama ze zdjęciami y, y, ludzi, którzy pracują w naszym teatrze, aktorów, którzy pracują i tam jest Borys Szyc i Wojtek Zieliński, Kaśka Dąbrowska, Michał Mikołajczak, więc taka rama wisi, która od razu też mówi widzom, którzy przychodzą do nas do teatru, o tym, że ten teatr wspiera taką inicjatywę, wspiera taką akcję i dzisiejsze czasy, no to jest łatwo wejść sobie w smartfona czy w tableta, wkliknąć Bieg po Nowe Życie i sprawdzić, na czym to właściwie polega. I wszystko tam jest wypisane. Także myślę, że ta współpraca jest bardzo ważna i, i do tego też służymy my.
Kończąc debatę, zaprosiliśmy tutaj ludzi, którzy przyjeżdżają, by wesprzeć ideę transplantologii, biorąc udział w biegu po Nowe Życie, a cały pomysł powstał wiele lat temu. Jednym z współautorów był siedzący obok mnie Przemysław Saleta. Ale młodziutka Olga Kalicka, która także pojawia się na tym biegu nie pierwszy raz. Jak traktujesz swój udział w takiej imprezie, Olu?
To jest dla mnie zawsze cudowna, cudowny moment, kiedy dostaję maila, że już za moment odbędzie się kolejny bieg po Nowe Życie i natychmiast odpisuję, że oczywiście będę. Chociaż czasami naginałam czasoprzestrzeń, zresztą pamiętam, Rafał, jak ty też to robiłeś, po prostu, żeby być w kilku miejscach naraz i jednocześnie pojawić się tutaj i być z wami. To jest dla mnie bardzo ważne, bo po pierwsze to jest wspaniała impreza. Wszyscy się tu lubimy, <laughs> każdy, każdy się do siebie uśmiecha, jest tyle pozytywnej energii i, i tych takich bodźców po prostu tego, że chce nam się żyć, że chce nam się robić coś dla innych, dla drugiego człowieka.
I wydaje mi się, że, że to, że, że możemy się spotykać i że w ogóle w tym roku mogliśmy się spotkać, mimo e, niesprzyjających e, warunków, e, udało nam się e, spotkać, to, to, to jest fantastyczne. Ale jeszcze wracając do tego, co, co wcześniej mówiliśmy, ja odkąd jestem mamą, dopiero to zauważyłam, jak dużo mogę mieć wpływ na innych ludzi. E, jak zaczęłam komunikować to, że macierzyństwo to nie jest tylko słodka sielanka, którą widzimy w mediach i w mediach społecznościowych, tylko że wiąże się naprawdę z też ilością wyrzeczeń, nieprzespanych nocy i takich trudów jakby rodzicielstwa. I wtedy mnóstwo kobiet właśnie zaczęło do mnie pisać, że mi za to dziękuję, że pokazuję też tą, tą negatywną stronę i, i że ludzi do wielu rzeczy motywuję. Wtedy zrozumiałam to, że naprawdę mamy ogromny wpływ i możemy dużo. Natomiast wiem też, że transplantologia brzmi jak coś nierealnego, jak coś dalekiego, jak coś, czego się boimy już na wstępie. I, i wydaje mi się, że to jest bardzo ważne, żeby wciąż o tym mówić i mówić, że to jest możliwe i pokazywać tych właśnie ludzi, którzy, którzy są dzisiaj z nami, którzy są szczęśliwi, którzy mogą, którzy dostali ten dar i dostali to drugie życie.
Ja chciałem powiedzieć jeszcze jedną rzecz, dlatego że tak naprawdę to um, mówimy transplantologię, ale tu nie chodzi tylko i wyłącznie o transplantologię. Generalnie rzecz biorąc chodzi o to, że osoby, które są znane, rozpoznawalne, powinny wykorzystywać swój wizerunek do różnych spraw społecznych. I, i, i to jest niejako obowiązek, dlatego że ja patrząc ze swojej perspektywy, e, ja dostałem i dostaję no, tyle pozytywnej energii od kibiców, od fanów i słów wsparcia i w gorszych momentach i, i, i gratulacji w, w dobrych przez całą karierę, że w jakiś sposób wypada to, wypada to zwrócić. I akurat, akurat no ja jakby postanowiłem, nie da się też pomóc wszystkim, wszystkim, bo to jest, bo to doba ma tylko dwadzieścia cztery godziny i trzeba też zarabiać na chleb. Nie mówiąc już o czasie prywatnym i, i, i rodzinie. I ja akurat postawiłem na transplantologię ze względu na to, że no jest bliska mojemu sercu ze względu na, ze względu na Nicole. Ale generalnie no, apeluję do osób, które mogą jakoś, może ich wizerunek być wykorzystywany w różny, w różnych sytuacjach do tego, żeby się nie bali angażować. Żeby zastanowili się też oczywiście nad, nad tym, w co się angażować, bo, bo też trzeba sobie zdawać sprawę z tego, że je, no jest, tak powiem kolokwialnie, na rynku dużo różnego rodzaju fejków i naciągaczy i tak dalej, więc wszystkie tego rodzaju akcje potrzebują weryfikacji, ale znajdźmy sobie, bo To jest nawet no, z takiego egoistycznego punktu widzenia, no lepiej czujemy się na swój temat w momencie, jeśli pomagamy.
Ja też,
Zdecydowanie, no choćby przykład Angeliny Jolie i tego, co zrobiła w kwestii raka piersi, prawda? Te przekazy, które niesiecie wy, ludzie popularni, docierają do ludzi prędzej, bardziej.
No, dla, dlatego, że no, jeśli taki przysłowiowy Jan Kowalski opowiada jakąś historię, no nikt się nim nie zainteresuje. Natomiast osoba rozpoznawalna ma dużo większe przełożenie na ogół społeczeństwa.
ja też chciałem ja właśnie a propos y, przełożenia i takiego wspierania różnych akcji, tak jak Przemek mówi, no moimi takimi wzorcami i w tej kwestii są niewątpliwie moi rodzice, którzy dwadzieścia lat temu założyli Rodzinny Dom Dziecka i przez całe życie, od szesnastego roku życia, ja miałem ósemkę dzieciaków w domu i każda rozmowa na temat, nie wiem, usuwania ciąży, czy te tematy, które są drażliwe dla nas Polaków, no ja jednak zawsze patrzę na te dzieciaki i, i mówię, że, że no, mimo wszystko trzeba walczyć o każde życie i bardzo dużo na przykład rodzin w Polsce się stara o dzieciaki, o to, żeby mieć dziecko i naprawdę też stawiam tutaj za wzór moich rodziców, którzy przez dwadzieścia cztery godziny mają ósemkę nowych dzieciaków w domu od dwudziestu lat i dają radę.
Myślę, że ważne jest to, co ty powiedziałeś, Przemku, że też trzeba wybrać jakieś pole działania. W twoim wypadku to było naturalne. Natomiast yy, myślę, Jacku, że to ważne, żeby nie być, bo można być, mówisz, jestem dobrym człowiekiem, wspieram wszystko. Tylko yy, chyba warto znaleźć dla siebie taki punkt, takie miejsce, gdzie będziesz po prostu bardziej skuteczny, bo się w tym zrobisz ekspertem, bo zaczniesz rozumieć, na czym polega problem.
Wiesz, no to jest, to jest dążenie do ideału jakiegoś, wiesz, żeby znaleźć w sobie pasję, oprócz tych pasji, które mamy, czyli w naszym wypadku na przykład aktorstwo, które jest na pierwszym tak. miejscu, bo to nie tylko zawód, ale i pasja. Jeżeli masz pasję, to, to idziesz w to. Więc to jest jakby dążenie do ideału, żeby znaleźć sobie drugą taką odnogę jakby w swoim życiu, żeby, żeby nie kuleć, prawda, żeby sobie iść tutaj, żeby znaleźć taki nurt, w którym, którym można się sprawdzać. I mamy, no, szerokie mamy pasmo wszystkiego. Czy to jest, wiesz, segregacja śmieci, czy to jest y, źródła odnawialne energii, czy to jest właśnie transplantacja. Każdy może sobie znaleźć coś, jakąś niszę, w której będzie się, będzie się sprawdzał i będzie mógł komuś opowiadać o tym. I tak jak, jak powiedział Przemek, jesteśmy ludźmi gdzieś tam na świeczniku, którzy, którzy mają większe pole rażenia, że się tak wyrażę, w tej kwestii. I tu powinniśmy to bardzo wykorzystywać. No.
Jedyne, o czym jeszcze ja pomyślałam teraz, to na przykład ten okres pandemii e, był trudnym okresem, a jednocześnie e, mnóstwo na przykład zbiórek, które się działy w internecie, udało się sfinalizować. Jak dużo dzieci udało nam się uratować. E, ja sama byłam zaangażowana w kilka takich zbiórek bardzo mocno i to się udało. I myślę sobie, że z jednej strony jestem bardzo wdzięczna za to, że ludzie chcą i pomagają finansowo, natomiast wiem, że w przypadku transplantologii jest tak, że tutaj właśnie nie o to chodzi. Nie o to, żeby usiąść i zrobić ten przelew, tylko o to, żeby mieć tę odwagę i powiedzieć, mogę oddać kawałek siebie dla drugiego człowieka. I to zawsze będzie trudniejsze, a, a z drugiej strony Jak niesamowita to musi być, nie wiem, satysfakcja, takie radowanie serca w momencie, w którym naprawdę możesz komuś dać życie.
Bycie tutaj dla mnie też osobiście to jest też dowód na to, że właśnie my, jako osoby rozpoznawalne, możemy szerzyć po pierwsze w naszym środowisku te akcje, czyli akcje, które są nam bliskie. Po drugie, to co właśnie Olga mówisz, my po pierwsze mamy tę odwagę, żeby powiedzieć, dobra, nie ma problemu, oddaję część siebie. Ja też chciałem powiedzieć, że moje pierwsze takie spotkanie jeszcze właśnie z całą sytuacją związaną z przeszczepami, no to był udział w filmie Bogowie, gdzie to w ogóle było, chodziło o najważniejszy organ. I ta cała y, sytuacja ze stwierdzaniem śmierci mózgowej. Ja byłem u profesora y, Romualda Cichonia, którego miałem przyjemność też zagrać i poznać osobiście i z nim godzinami przegadałem właśnie na ten temat, więc to było też dla mnie taką fascynacją i chyba też takim zapaleniem, że okej, ja też chcę jakoś to wspierać nie tylko w filmie, nie tylko jako aktor, ale też prywatnie. I tutaj to, to co właśnie odniosę się, co Przemek mówisz, że faktycznie doba ma dwadzieścia cztery godziny, nie damy rady wszystkim pomóc, ale możemy na przykład zaszczepić w naszych znajomych, sportowcach, aktorach, ludziach, mówi, powiedzieć na przykład, słuchaj, jest taka wspaniała akcja, inicjatywa, słuchaj, jakbyś miał czas na to, ja nie mam czasu, ale może wesprzyj, to może warto.
I też tego, że tutaj jest też wsparcie, tu na biegu po nowe życie. Zawsze e, te osoby, które się na to zdecydują, będą miały wsparcie i nie będą w tym na pewno same.
To jest, proszę Państwa, dziedzina, która się rozwija w niezwykły sposób. Mówiliśmy o tym. Istnieje w Polsce jakiś system, który trzeba doskonalić. Byli z nami decydenci, czyli przedstawiciele Ministerstwa Zdrowia. Mówiliśmy o aspektach medycznych, stąd mieliśmy znakomitych lekarzy, profesorów. Mówiliśmy o tym, jak to wygląda od strony pacjentów. To też niezwykle ważne. I wreszcie mówimy o tym z naszymi serdecznymi przyjaciółmi, z ludźmi, którzy są zawsze na biegu po nowe życie, bo wspierają tę ideę i namawiają Państwa do tego, by się dowiadywać, by wiedzieć, o co w tym wszystkim chodzi i przede wszystkim rozumieć, że nowy organ ratuje życie i jest to drugie życie, które jest tak ważne, o czym powiedziałaś ładnie na początku. Olga Kalicka, Jacek Kopczyński, Rafał Zawierucha, Przemek Saleta.
Dziękuję.
Bardzo Państwu dziękujemy. Michał Olszański. To były debaty dotyczące transplantologii podczas siedemnastego biegu po nowe życie, za które bardzo serdecznie dziękujemy. Do zobaczenia.
Dzięki.
Do, do widzenia.
Do zobaczenia.
Dziękujemy.